Minecraft Pocket Edition jeden kropka dwa, znana jako Better Together Update, została oficjalnie potwierdzona przez Microsoft na targach E trzy dwa tysiące siedemnaście. Przewidywana aktualizacja ma nastąpić pod koniec lata, a początkiem jesieni dwa tysiące siedemnastego roku. Bloki, jakie zostaną dodane, to między innymi kolorowe szkło, sztandar, stojak na zbroję, szafa grająca, czerwony neterowy płot, półblok z czerwonej neterowej cegły, schody z czerwonej neterowej cegły oraz twarda ziemia. Rzeczy, czyli gwiazda pirotechniczna, płyta muzyczna, książka z piórem i fajerwerki. Z mobów mają zostać dodane papugi oraz generowane struktury, takie jak wąwozy. Sztandary i kolorowe szkło będą się naturalnie generowały w mieście Endu oraz detektor dostanie nową teksturę. Od aktualizacji aplikacja będzie nazywana Minecraft zamiast Minecraft Pocket Edition oraz prawdopodobnie będzie można wygenerować swój własny niestandardowy superpłaski świat oraz prawdopodobnie zostanie dodana bonusowa skrzynka. To są na razie wstępne dane potwierdzone przez twórców i wciąż będą aktualizowane. Możliwe, że coś jeszcze zostanie dodane. I to by było na tyle. Cześć!